Od 9 listopada do 13 listopada od godziny 12 przed Wydziałem Komunikacji i Transportu przy ulicy Królowej Jadwigi 7 w Kutnie każdy będzie mógł odebrać chryzantemy. Około 3000 chryzantem Powiat Kutnowski pozyskał od Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Są to chryzantemy, które hodowcy przekazali do agencji w związku z zamknięciem cmentarzy w okresie Święta Zmarłych. Hodowcy otrzymają pomoc finansową od Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Rozdawane są chryzantemy dzisiaj mieszkańcom. Co to za akcja i komu ma ona pomóc?
Ta akcja jest ze zamkniętymi cmentarzami, który rząd zamknął na 31 i 1 listopada. Ta akcja ma pomóc przede wszystkim producentom z powiatu kutnowskiego. Powiat Kutnowski pozyskał kwiaty od Agencji Modernizacji Rolnictwa 3000 sztuk, które będą rozdawane w DPS-ach, w Urzędzie Pracy, w jednostkach podległych w ogóle powiatowi kutnowskiemu. Oprócz tego mamy taki już pomysł, już realizujemy. Na Starostwie Powiatowym Kutnie koło Wydziału Transportu i Komunikacji są rozdawane kwiaty dla mieszkańców powiatu kutnowskiego. Na tą chwilę dwie dostawy były po 200 sztuk, czyli 400 sztuk zostały już rozdane. Bardzo mieszkańcom dziękujemy. Jako rolnik, również jako producenci również Państwu dziękuję, że możecie rozebrać te kwiaty, bo te kwiaty były zniszczone. Te kwiaty mogą od dzisiaj odbierać od godziny 12. Czekamy już za trzecią dostawą. Też będzie około 200-300 kwiatów. Wystawimy i będą kwiaty od poniedziałku do piątku, oprócz środy. Dla mieszkańców, którzy pracują, będzie jutro, będą kwiaty wystawione po godzinie 16, żeby również mogli skorzystać. Pomóc producentom przede wszystkim.
W gminie Strzelce możemy te chryzantemy odebrać przy budynku Urzędu Gminy. Od dzisiaj do piątku z wyłączeniem 15 listopada prowadzimy taką akcję, wspieramy lokalnego producenta.
Jak dużo kwiatów jest do odebrania?
Do odebrania jest ponad 3000 doniczek, także zachęcam serdecznie do odbierania tych kwiatów spod budynku Urzędu Gminy.
Dlaczego państwo jako gmina włączyli się w akcję?
Włączyliśmy się, ponieważ na naszym terenie gminy jest producent, któremu została znaczna ilość kwiatów w związku z tym, że nie sprzedał ich podczas świąt Wszystkich Świętych, więc przy współpracy z Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przyjmujemy te kwiaty i rozdajemy je mieszkańcom.
Czy trudno powiedzieć, że odniosłem jakieś straty w związku z całym tym zamieszaniem, jeszcze nie możemy tego oszacować, natomiast zostało mi około 4000 roślin. No, zobaczymy, jak wyjdzie ta akcja z skupem przez rząd i wtedy będzie można ocenić. Jeśli to się powiedzie i będzie tak, jak obiecują, to myślę, że akurat straty nie poniesiemy. No jeśli wyjdzie coś nie tak, nie spełnimy jakichś kryteriów, no to 4000 każdy może sobie policzyć, ile to jest.
Czy otrzymał pan jakieś wsparcie od rządu?
Na tą chwilę obietnicę. Obietnica, którą ogłosił pan premier po wprowadzeniu zamieszania, które wprowadził najpierw, później szybko podjęli jakieś działanie, które ma na celu no, chyba oszczędzić nas, naszych pracowników i podobnych ludzi w podobnej sytuacji jak ja. I ta obietnica polega na tym, że rząd ma skupić te kwiaty, których nie udało nam się sprzedać, bo wiadomo, że te dwa ostatnie dni to są dni kluczowe i w tych dniach ta sprzedaż jest największa, ponieważ rzadko się zdarza, żeby ludzie mieszkający w blokach zabierali rośliny do domu. Najwygodniej jest im bezpośrednio zanieść na miejsce docelowe, czyli na pomnik, na cmentarz.
Co sądzi pan o akcji rozdawania kwiatów?
Znaczy, uważam, że najlepiej by było, gdyby rząd wprowadził te zaostrzenia, które wprowadził 2 tygodnie wcześniej. My byśmy spokojnie sprzedali, ludzie spokojnie odwiedziliby groby te, które by chcieli. Nikt by nie musiał kupować kwiatów za nasze wspólne pieniądze, prawda? Ponieważ pan premier nie wyjął żadnych pieniędzy z własnej kieszeni ani własnego konta, tylko kupuje je za nasze pieniądze, więc nie dajmy się oszukać i zwariować. Jeśli to robi, okej, bo dla mnie okej, z mojej perspektywy. Czy z waszej perspektywy jest to okej? Jeśli tak, nie mam nic przeciwko.